Trzech zadymiarzy, w tym jeden darmowy, święta z Brawl Stars, kreskówkowe skinki, darmowe przebranie, wiele darmowych rzeczy, darmowa odznaka i wiele więcej. Aż tyle w jednym Brawl Talku? Tak, ponieważ mamy to omówienie na aż 3 miesiące. 9 grudnia 2023 roku został opublikowany nowy Brawl Talk. Dodatkowo dodam, że poprzedni Brawl Talk, w sensie ten taki dłuższy, ponieważ po drodze mieliśmy jeszcze takie krótkie 3-minutowe o na przykład tych chromatycznych kredytach i tak dalej, ale właśnie ten dłuższy Brawl Talk został opublikowany poprzedni 21 października, czyli około 45 dni temu. Myślę, że następny zostanie opublikowany pod koniec lutego, ponieważ obecny Brawl Talk daje nam nowości na grudzień, styczeń oraz luty. Czyli myślę, że nowy Brawl Talk pojawi się 17 lub 24 lutego. Dobra, bez przedłużania lecimy z grudniowymi nowościami. Na wstępie powiem, że za kilka dni Brawl Stars skończy aż 5 lat, także w komentarzach na dole możecie złożyć im życzenia. Przechodzimy do pierwszego zadymiarza i jest to oczywiście Mico. Mico będzie do odblokowania 14 grudnia za darmo w kalendarzu świątecznym. I tutaj już w trakcie Brawl Talka twórcy nam powiedzieli o jakimś kalendarzu adwentowym, więc mamy już tutaj jakiś mały spoiler, ale troszkę odbiegam od tematu, także wracamy z powrotem do Mico. I Mico dołączy do Loli oraz do Greya, tworząc trio Brawiloot. Mico to pierwszy zadymiarz w grze, którego główny atak jest skokiem. Podczas lotu Mico nie może otrzymać żadnych obrażeń, a sam zadaje je lądując. Mico może przeskakiwać przez ściany, dziury oraz jakieś pociski. Głównym atakiem Mico jest to, że wzbija się on w powietrze oraz wybiera miejsce docelowe, gdzie ma wylądować po kilku sekundach. Miejsce docelowe jest również widoczne dla przeciwnika. W tej aktualizacji Mico otrzyma 3 przebrania. Pierwsze to Macaron Mico, a drugie to Crouch Mico. A trzecie pojawi się w lutym, także omówimy je później. Skiny Mroczne Opowieści zostaną z powrotem dodane do gry i będzie można je kupić ze zniżką. Ale oczywiście zostaną dodane również jakieś inne świąteczne skinki. Pierwszy jest to Santa Stew i tego skinka twórcy, którzy mają współpracę z Supercellem, będą mogli rozdać swoim widzom, ale ja niestety nie mam takiej współpracy i w ogóle to jest smutne wszystko, nie mogę wam rozdawać skinów, no a ja bym bardzo chciał tak porozdawać wam skiny i w ogóle, no ale jeżeli chcecie się przyczynić, żebym mógł wam w przyszłości rozdawać takie skinki, zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby po prostu się przyczynić do tego, że taką współpracę otrzymam.
Kolejne przebranie to Dark Angel Colt i jest to przebranie Supercell Make. Otrzymamy je za darmo 24 grudnia i myślę, że otrzymamy je właśnie w tym kalendarzu adwentowym, o którym Marcio oraz Dani wspominali wcześniej. I teraz przechodzimy już do tego kalendarza adwentowego. Jak co roku w święta, jakoś w połowie grudnia, my, czyli gracze, otrzymywaliśmy darmowe nagrody od Supercella, czyli jakąś odznakę i tak dalej. Oczywiście w tym roku również to wprowadzili, tylko że w bardzo ładnej wersji. W sklepie będziemy mogli sobie codziennie od 12 grudnia, czyli od dnia ukazania się aktualizacji, klikać w prezenciki i będą się odbierać nagrody. Kalendarz potrwa do 26 grudnia, a Mico oraz Dark Angel Colt są również częścią tego kalendarza. Wszystkie przedmioty właśnie z tego kalendarza wygasną przed Nowym Rokiem. Wydarzenie hiperdoładowanie powraca z tą samą misją co poprzednio. 6 zadymiarzy otrzyma nowe hiperdoładowanie. Pierwszy z nich to Leon. Podczas swojego superataku i używania z hiperdoładowania, podczas używania głównego ataku, czyli jak strzela, dalej pozostaje niewidzialny. Następnie Fang swoim superatakiem może przelatywać przez ściany oraz zostawia za sobą popcorn. Edgar podczas hiperdoładowania szybciej przeładowuje i doładowuje superatak. Dynamike. Po eksplozji superataku wokół wybucha mnóstwo innych dynamitów. Kruk. Jego noże zyskają moc przebijania i powracania po ataku. I ostatni to Mico i podczas swojego superataku, jak on wyląduje, ogłusza wszystkich zadymiarzy wokół. I to były dodatkowe właściwości właśnie tych zadymiarzy, ponieważ po użyciu hiperdoładowania zostaną oczywiście również wzmocnione ich statystyki. Po ukończeniu misji otrzymamy jednolosowe hiperdoładowanie. Zostanie wprowadzony również nowy tryb 5 na 5. Wszystkie mapy będą większe i będą dostępne w weekendy jako wydarzenia w cyklu aktualizacji. Najpierw będzie Brawl Ball, Wipeout oraz Gem Grab. Na Brawl Ballu jest bokiem oraz bramki są większe. Rozgrywka na Wipeout różni się niewiele, ponieważ jest tylko większa mapka oraz potrzeba więcej eliminacji, aby wygrać. A na Gem Grabie będą teraz mapki z dwoma punktami odrodzenia klejnotów. Teraz lecimy do styczniowych nowości. Styczniowy zadymiarz będzie legendarny i będzie to Kot Kit. W głównym ataku Kit drapie pazurami, ma on niewielki zasięg, ale za to jest bardzo szybki. Podczas super ataku może skoczyć zarówno jak i na sojusznika lub na przeciwnika. Jeśli jest to sojusznik, leczy go oraz siebie. Natomiast jeżeli jest to wróg, skacze na niego i rozpoczyna serię podrapań. Gdy Kit jest przyczepiony do kogoś, jest niewrażliwy na ataki i trzeba wyeliminować tego, na kim siedzi, albo poczekać, aż Kit zeskoczy. Jego superatak ładuje się automatycznie. Otrzyma on również przebranie za 29 gemów o nazwie Billy the Kitty. Otrzyma również drugie przebranie ale w lutym, więc o tym później. Będzie on dostępny w specjalnej ofercie wczesnego dostępu tydzień przed aktualizacją nowego karnetu zadymiarskiego, który będzie się nazywać Star Toon. Zostanie oficjalnie zaprezentowany podczas startu nowego sezonu 4 stycznia 2024 roku. Przejdźmy teraz do nowych skinów Star Toon. Pierwszy skinek jest to Pinku Paulit, jest to przebranie karnetu zadymiarskiego. Dodatkowo otrzyma również dwie wersje z karnetu zadymiarskiego plus, Dory Paulit oraz Kiro Paulit. Kolejny skin to Final Boss Rico. Będzie to przebranie za Ligę Mocy. I ostatni, najlepszy skin, który będzie do kupienia za 299 gemów i otrzymał specjalną animację przy zabiciu zadymiarza, kilka słodkich odznak spray oraz ikonę profilową. Jest to Toon Spike. W styczniu pojawi się pierwszy Brawl Pass Plus. Twórcy podawali nam wcześniej, jakie nagrody będziemy tam otrzymywać, na przykład na Twitterze i tym podobne, ale teraz zapraszam na krótkie podsumowanie.
It's only available as an in-app purchase. This means you can't buy it for gems anymore.
What?
But this won't be a nerf to the free-to-play progression, because we are buffing the pass progression enough so it will give you around the same as if you were using your gems to buy a pass every other month.
The paid track has also been buffed by a lot, so you'll get even more value for your purchase.
For now, every pass includes a skin at the last tier.
And the Brawl Pass is now monthly, so things should never feel stale.
The reward at the end of the Brawl Pass got changed to Star Drops, and the cost has been adjusted.
Brawl Passes won't have a brawler, but you'll be able to unlock any brawler up to epic rarity or receive a lot of credits instead.
Skin in the pass stays.
Tokens become XP. This is more of a visual and name change.
The pass also comes with some additional benefits, like getting more daily XP and quests.
If you purchase the Brawl Pass, you can upgrade it to the Brawl Pass Plus, and you will receive the following:
More progression.
2 color variations of the Brawl Pass skin of the season,
And unique player title.
and a lot more value.
Also, remember that now you can use your gems on something else, like mythic skins, progression, or anything that gems allow you to purchase.
Dodatkowo można już odbierać i przechowywać skiny, na przykład ze Star Dropów, do postaci, których się nie posiada. Będzie na nie wgląd w katalogu. Trzeci i ostatni zadymiarz będzie się nazywać Larry and Larry. Larry rzuca biletami, które zadają obrażenia obszarowe i wybuchają dwukrotnie. Podczas superataku Larry wzywa Lauriego i wrzuca go na arenę. Lawrie podąża wtedy za najbliższym celem i strzela do niego ogniem. Larry and Lawrie otrzyma również przebranie za 29 gemów, które będzie się nazywać Controllers. I również jak Kit będzie on dostępny w przedpremierowej ofercie tydzień przed sezonem Smocza Jama, który zacznie się 1 lutego. Przechodzimy teraz do nowości, które pojawią się w lutym. Sezon będzie się nazywać Smocza Jama i Mico otrzyma legendarne przebranie o nazwie Wukong Mico. Przebranie sezonu będzie Kickboxer.
A w plus będzie Kitboxer Gold Paw oraz Kitboxer Dark Paw. Będzie również kuracja za 299 gemów a dla skina Virus 8-bit, a także wariant kolorystyczny o nazwie Antivirus 8-bit. Będzie też więcej przebrań, które nie pasują do żadnego z sezonów, także mamy taką teraz zakładkę więcej skinów. Są to WOT Flag Bearer Piper, Doll Jessie będzie dostępna na Walentynki, L Quarterback, CCTV Poco, Red King Frank oraz Blue King Frank. To przebranie będzie dostępne do kupienia tylko na Supercell Store. Za zwycięskie pasy będzie teraz otrzymywać się więcej pucharków. Nowy gadżet mityczny do Mortisa. Podobny remodel Shelly. Dropy Star w Alei Pucharków. Będzie można przesyłać powtórki rozgrywek do klubu. Dodatkowo, jeśli klikniecie w pierwszy link, który znajduje się w opisie, lub zeskanujecie tutaj ten kod QR, otrzymacie darmową odznakę. Może ją odebrać każdy. I to już byłoby na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, a w komentarzu napiszcie życzenia dla Brawl Stars oraz który z tych trzech zadymiarzy podoba Wam się najbardziej. Mico, Kit czy Larry and Lawrie. Dzięki, cześć!